Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj jest niedziela, czwartego września. To grzybobranie będzie podzielone na dwa etapy. Także byłem w piątek tutaj ćwiczyć w Trójmiejskich, w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym. Widziałem trochę grzybów, co pokażę Wam w pierwszej części filmu. Natomiast dzisiaj jest niedziela i zobaczę, czy te grzybki się uchowały, czy jednak jakiś grzybiarz był sprytniejszy i je zdołał namierzyć. Także nie przedłużam. Dzisiaj nagrywam telefonem. Mam nadzieję, że mi się uda tą relację dla Was przedstawić i zobaczymy, jak to będzie. Nie przedłużam. Zaczynamy! Jestem właśnie w lesie oliwskim. Zobaczcie, jaki piękny borowik. Tutaj ktoś jednego ściął, ale ten sobie dalej rośnie. Teraz ćwiczę, nie jestem na grzybobraniu, także zostawiam go. Ale i tak był pewnie robaczywy. Idę dalej. Powiem Wam szczerze, że muszę zrobić kiedyś odcinek o grzybach, które znajduję przy głównej drodze. Zobaczcie, tutaj droga. A, takie piękne borowiki tutaj rosną. Tutaj jest pierwszy, a wyżej jest jeszcze drugi. Cudeńko. To są już borowiki szlachetne. Jeszcze pokażę go z bliska. Ale śliczne. I kolejny borowiczek znaleziony przy drodze. Mamy piątek, godzina prawie osiemnasta. Zobaczcie, jaki śliczny. Dzisiaj nagrywam telefonem, bo oprócz telefonu to praktycznie nic ze sobą nie zabrałem. Tak się tutaj prezentuje. I namierzony również siedzuń sosnowy. Malutki owocnik. Zobaczcie, jak on wygląda. Tak się tutaj pięknie prezentuje. Śliczne ma kolory. Niech sobie rośnie, będzie dużych rozmiarów, podejrzewam. Śliczny. I zobaczcie, kolejne grzyby przy drodze. Teraz zobaczymy, co to jest dokładnie. Chyba koźlarz babka. Nie, borowik. Również borowik usiatkowany. O, tak się prezentuje. Na takich skarpkach tutaj rosną wzdłuż drogi.
Idę dalej. Dzisiaj całe grzybobranie będę nagrywał telefonem, żeby sprawdzić, jak mi wyszło. Pierwszy dzień, tak jak mówiłem, byłem w piątek, ale na spacerku. Także widziałem grzyby, ale nie zbierałem. Pokazałem je wam na filmie. A teraz jest niedziela, godzina ósma. I zobaczcie, że pierwszego borowika już namierzyłem. Rośnie sobie tutaj. Ale śliczny. Zaraz sprawdzimy jego zdrowotność i Państwu pokażemy. I zobaczcie, jaki piękny, zdrowy borowiczek. Ani jednego robaczka, także jestem szczęśliwy. Tutaj apel, zabierajmy grzyby do lasu, nożyk, żeby te grzyby sprawdzać na miejscu. No to pierwszy już dzisiaj namierzony. I ostatnio tutaj jednego ukryłem. Troszkę go przysypałem liśćmi. Chciałem zobaczyć, o ile udałoby mu się przetrwać, a udało się, ile przyrośnie w ciągu dwóch dni. I tak widzieliście go wcześniej na filmie, tak teraz wam go pokażę. Jest tutaj śliczny borowiczek, a chyba najpiękniejszy dzisiaj. Zrobię mu zdjęcie i zaraz go wykręcę. No takich kilka borowiczków i grzybobranie całkiem udane. Śliczny jest. Powiedzcie sami. Trzeba będzie się tu troszkę pokręcić. Zaraz sprawdzę zdrowotność i go wam pokażę. No przecudowny grzyb. Już go sprawdziłem i zobaczcie, jak wyglądają jego, jego trzon, jego końcówka trzonu. Nie ma żadnych czerwi. Grzybek w całości jest zdrowy. Prześliczny. O, nie mogę coś ostrości złapać. O, teraz. Tak się tu prezentuje. W lesie cichutko. Jeszcze nikogo nie spotkałem, tych samochodów na tej spacerowej. Jakby przy tej niedzieli mniej, a grzybki rosną sobie w najlepsze. Tutaj mamy siedzunia sosnowego, inaczej szmaciak gałęzisty. Grzyb do dwa tysiące czternastego roku pod ochroną. Obecnie już nie jest. Można go śmiało stosować do jajecznicy. Jest grzybem bardzo wydajnym, bo jest go dużo. Owocniki osiągają dosyć pokaźne rozmiary, także można go zbierać. Ma lekko orzechowy smak jak dla mnie i polecam go raz spróbować. Tak tu się prezentuje. Nie pamiętam, czy wam ostatnio pokazywałem muchomory. To są muchomory czerwieniejące, te, które tutaj rosną. Jak sama nazwa wskazuje, mają charakterystyczne przebarwienia. Muchomor czerwieniejący, tutaj je możecie zobaczyć.
Co najlepsze, jest to grzyb jadalny, aczkolwiek namawiam do zbierania tylko doświadczonych grzybiarzy, żeby tam nikt sobie nie próbował, kto za bardzo się na nich nie zna, zbierać. Jest to, jak mówię, grzyb jadalny, smaczny, aczkolwiek trzeba dużo zebrać owocników, bo często są zaczerwione, czyli robaczywe. Ale jak najbardziej jest to przedstawiciel muchomorów jadalnych. Tak się zastanawiałem, czy warto tu przyjść, bo w ostatnich latach była tu taka wycinka, przecinka, zwał jak zwał. Ale zobaczcie, a coś mnie tutaj przywitało. Śliczny borowik w całej swojej okazałości, która jest ósma trzydzieści pięć. Także trzy borowiki. Różne grzybki widziałem inne, także będę opowiadał. Ale zobaczcie, jakie pięknoty tutaj rosną. Staramy się dołek zasypywać. Wiem, że się powtarzam, ale im więcej osób będzie tak robić, tym większy pożytek dla grzybni. On prezentuje się tak. I niestety ten borowik, jak widzicie, okazał się w całości zaczerwiony. Ja nie zbieram robaczywych grzybów, także dwa jeden dla zdrowych grzybów. Dwa pierwsze zdrowe, a ten niestety już okazał się robaczywy. Nie wszystkim taki rodzaj lasu odpowiada, ja naprawdę zdaję sobie z tego sprawę. Aczkolwiek im bardziej wymagający las, tym chyba większa szansa, że te grzyby uda się namierzyć. Zobaczcie, kolejny borowik przy drodze, tak jak ostatnio pokazuję. I on sobie tutaj ślicznie, ten maluch wyrasta, aczkolwiek coś tu może być drugiego. Nie wiem, czy jestem pewien. Jest. Widzicie takie górki wzniesienia. To powoduje, że czasem można właśnie znaleźć jeszcze jednego. Pierwszy. Taki octowy prawie. I drugi. Dwa fajne borowiczki. I zobaczcie, że te borowiki również zdrowe. Także cztery do jednego dla zdrowych borowików. Jestem szczęśliwy, bo dzisiaj w większości grzyby zdrowe. Borowiki szlachetne. Ostatnio pokazywałem Wam koralówkę. Ktoś w komentarzu napisał, że to była koralówka blada. A zobaczcie teraz, jak tutaj wygląda. Moim zdaniem inny gatunek. Tamta była taka łososiowa, ta jest biała. Przyjrzyjcie się. Z początku pokazałem szmaciaka, a teraz koralówkę. Zupełnie inaczej te grzyby wyglądają. Jest sucho. No jest sucho, ten rok jest bardzo suchy, opadów coraz mniej. Nie ma co ukrywać, że te susze są coraz częstsze i te dni bez opadów Również w większej ilości, no ale czasami jak się idzie i pomimo tej przeogromnej suszy widzi się takie piękne borowiki w ilości na chwilę obecną trzy, to naprawdę aż się serce raduje. Cztery nawet. Zobaczcie, oj, przepraszam. Pierwszy, drugi, trzeci śliczny i czwarty. Przepiękny. Zobaczcie, jak oświetlony. Raz, dwa, ale śliczne. Trzy i cztery. To już borowiki szlachetne. Ale cudeńka. Mam nadzieję, że będą zdrowe. I z tych czterech borowików udało się uratować dwa i pół, także sześć i pół borowika zdrowego. Dzisiaj jestem szczęśliwy, że te borowiczki zaczynają być zdrowe. Mamy godzinę dziewiątą czterdzieści osiem, a dzisiaj jest czwartego września. Ruszam dalej. Lasy bukowe, liściaste. To zdecydowanie lasy, w których powinniśmy szukać tych borowików. Ja sobie tak tędy idę, idę, rozmyślam. I chyba dzisiaj największy borowik, którego udało mi się spotkać. Zobaczcie, jak on tu pięknie rośnie. Śliczny. A raz go sprawdzimy. A tak wygląda w całej swojej okazałości. Zobaczcie. Jakie piękne kolory. Rurki oliwkowo-zielone. Piękny trzon. Kapelusik brązowiutki z lekkim odcieniem czerwoności. I o dziwo z tego dużego grzybka, zobaczcie, kapelusz calusieńki, zdrowy, także zrobi robotę. Plus te pozostałe borowiki, które udało się dzisiaj zabrać. Myślę, połowę garnuszka sosiku będzie jak najbardziej. No jestem szczęśliwy. Idę dalej. Okej. Mamy dąb. Idziemy niżej. I jest. Ho, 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 śliczny grzybek. Zobaczcie, jak się prezentuje.
O, to są jego prawdziwe kolory. Tak możecie zobaczyć. Ozorek, który taki ma spód jak wieprzowy język, chropowaty. I jest grzybem prześlicznym. Jestem przeszczęśliwy. Uwierzcie mi, ozorek dębowy. Cudowny grzyb, cudowne kolory. A z tego co wiem, jest chyba pod ochroną. Więc broń Boże go nie zrywamy. dziesiąta trzydzieści. Już spotkałem pierwszych grzybiarzy w lesie. Ale zobaczcie, jak pięknie one tutaj rosną. No nie mogę się napatrzeć. Śliczny borowiczek. Zobaczcie, jaki wypatrzony. Piękne są te grzyby. Uwielbiam ten okres w roku, gdzie można szukać przecudowne borowiki. Śliczny, zaraz go sprawdzę. I zobaczcie, czyściutki, bez robaczków, bez czerwi, piękny trzon. No diametralnie zmieniła się ta zdrowotność od ostatnich razy. Jestem przeszczęśliwy, że takie piękne borowiczki mogę Wam pokazać i okazują się zdrowe. Idę dalej. I przychodzi taki moment, w którym człowiek stwierdza, że już te nogi czują ukształtowanie terenu Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego, ale jeszcze chodzi, szuka i zobaczcie, świeży dosyć borowik usiatkowany na naszej trasie tutaj się pojawił. Świeżutki naprawdę. Widzicie? Teraz tutaj cała siateczka na trzonie. To, o czym wam mówiłem. Zamszowy kapelusz, siatka na całym trzonie. I tak się prezentuje właśnie borowik usiatkowany. I żeby nie być gołosłownym, widzicie, zawsze pokazuję wam zdrowotność grzybów. Tutaj kapelusz z tego borowika usiatkowanego udało się uratować, także będzie pływał sobie dzisiaj w sosie. A zdrowotność dzisiejszych grzybów oceniam może nawet siedemdziesiąt procent zdrowych, trzydzieści procent robaczywych. Także super, idę dalej. dziesiąta trzydzieści siedem. Dałem sobie słowo, że jak znajdę jeszcze jednego borowika, to ruszam. Też tak macie? Że chodzicie, chodzicie, jak już trochę uzbieraliście, jeszcze jeden grzybek i wtedy do domu. Pewnie tak. Ruszam. No już prawie dziesiąta czterdzieści pięć i się tak zastanawiałem, no to teraz pewnie będę szukał, jak tak powiedziałem, ale na szczęście, zobaczcie.
Szedłem, szedłem i coś tutaj mamy ukrytego pod spodem. To będzie mój ostatni borowik. Jakże cudny dzisiejszego dnia. Jakże piękny. Cud natury, cieszy oczy. Bo mógłbym patrzeć i opowiadać o nim w nieskończoność. Zobaczcie, jaki cudaczek. Aż zasługuje na zdjęcie. No to przystępujemy do tej cudownej chwili wykręcania borowika. Zasypujemy dołek i pokazujemy Państwu. Ślimaczek tutaj się do niego dobiera, ale jest cudownym grzybem. Ślicznym, pięknym. No i niestety tylko tyle udało się z tego grzyba uratować. Z całego pięknego borowika cząstki kapeluszy. No ale to był mój ostatni borowik, tak jak mówiłem. Mogę śmiało ruszać do domu. Choć jest dzisiaj przepięknie. Borowiki rosną w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym. Aczkolwiek musicie wziąć pod uwagę, że nie ma ich za dużo. Taki sezon na razie. Sporo ludzi chodzi, ale od czasu do czasu taką pięknotę uda się napotkać. Patrzcie. Kolejny borowiczek już na powrocie. Piękny. Teraz go tutaj prześwietlimy. I kolejny raz mordka mi się cieszy, bo zobaczcie, nie ma żadnych czerwi. Jestem przeszczęśliwy, bo fajnie się grzyby zbiera, ale też jest super, jeśli te grzyby zostają, coś z nich możemy zrobić, a to najwyższa pora, aby przygotowywać sobie zapasy na zimę. Powiedzcie sami, czy nie piękny. No i moi drodzy, ja już na dzisiaj kończę grzybobranie. Udało się znaleźć około dziesięciu borowików, ale najbardziej jestem zadowolony z tego ozorka dębowego i cieszę się niezmiernie, że mogłem go Wam pokazać. Zmierzam już powoli do samochodu. Grzybki no startują tak dosyć niemrawo, nieśmiale, ale mamy początek września, więc jeszcze jest optymistycznie, także dziękuję, że jesteście, że komentujecie i mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Także trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!